Dziś zajmiemy się cechami wody i jej znaczeniem dla organizmu. Pamiętamy, że woda, odpowiednie nawodnienie jest konieczne w procesie oczyszczania i odrobaczania. Niedożywienie, nieoptymalne nawodnienie i nieodpowiedni skład ciała mogą mieć negatywny wpływ na naszą wydajność i zdrowie. Czy wiecie, że odwodnienie jest krytycznym problemem zdrowia publicznego? Wiele osób starszych w wieku powyżej sześćdziesięciu pięciu lat jest szczególnie narażonych, podobnie jak niemowlęta i małe dzieci. Biorąc pod uwagę, że odwodnieniu można zapobiegać i odwracać, wystarczy wprowadzić do codziennej rutyny wodę wysoko zmineralizowaną. Dlaczego woda? Woda jest ważnym składnikiem ludzkiego ciała i odgrywa wiele ważnych funkcji fizjologicznych. Niedostateczne spożycie wody wpłynie na stan nawodnienia organizmu oraz to wpłynie na funkcje poznawcze i zdrowie. Dlatego utrzymanie prawidłowego stanu nawodnienia ma ogromne znaczenie dla utrzymania i promowania zdrowia naszego organizmu. Czym zajmuje się woda w naszym organizmie? Działa jako materiał budulcowy, jako rozpuszczalnik, ośrodek reakcji i reagent, jako nośnik składników odżywczych i produktów odpadowych. Ona bierze udział w termoregulacji. Jest ośrodkiem smarnym i amortyzatorem. Woda bierze udział w tak wielu przemianach w naszym organizmie, że argumentów za jej spożywaniem jest mnóstwo. Dbajcie o wartościowe nawodnienie codziennie. Wybieramy do tego wodę bogatą w minerały, zwłaszcza magnez, wapń. Jak przygotować taką wodę w domu? Ja doradzam swoim klientom stosować saszetki do wody Coral Mine z sproszkowanym koralowcem. Wrzucamy saszetkę i woda gotowa do spożycia.